I ruszyły, zwarta grupa, tam troszeczkę gorzej ruszyła Czeszka na ostatniej pozycji. A kto wyjdzie na prowadzenie? Na prowadzenie wyszła Bint Mabi. Bint Mabi. Ona dyktuje tempo, na drugiej pozycji galopuje Asma. Na trzeciej tam jest w czołówce Felina. To są te trzy pierwsze klacze. Na czwartej pozycji Vespa. Dalej na piątej Gallada PS, blisko niej Echeta. Dalej tam jest Naura. Ostatnia Czeszka, przedostatnia galopuje Harmonika. Nic się nie zmienia, na razie pierwsza lekko galopująca Bint Mabi. Bint Mabi, za nią Asma, na trzeciej pozycji Felina. To jest pierwsza trójka, za nimi Vespa, później do przodu przeszła Epiona, blisko niej Gallada, Echeta nieco się cofnęła i z tyłu cały czas galopują Harmonika i z tyłu jest także Czeszka, tam również na ostatnich pozycjach Omoksza, na jednym z ostatnich trzech miejsc. Tymczasem Bint Mabi lekko galopuje swobodnie, przy niej Asma. Bint Mabi wyprowadza na prostą z Asmą, te dwie na razie mają pewną przewagę, na trzeciej pozycji Felina. Bint Mabi ciągle utrzymuje przewagę, próbuje zbliżyć się do niej Asma, a polem rozpoczęła finisz Gallada. Ucieka Bint Mabi, finiszuje do niej Gallada i próbuje jeszcze Asma się włączyć do walki, ale nie daje rady. No dość dużą przewagę utrzymuje 300 metrów przed celownikiem Bint Mabi. 200 metrów do celownika, Bint Mabi nadal jest pierwsza i ucieka rywalkom. Jej przewaga jakby jeszcze wzrosła. Bint Mabi wygrywa ten wyścig niezagrożona. O drugie miejsce walczą Gallada i tam była Harmonika, ona będzie trzecia, czwarta Naura, pozostałe klacze. Teraz mocno zmęczona do celownika Omoksza dociera.